Widzowie, szybko jest akcja, ponieważ za momencik przyjdzie tu Skibidi Toilet i prawdopodobnie będzie chciał nas zniszczyć, a ja razem z moim pingwinem, który jest tutaj, będziemy budowali mega bazę. A więc szybko zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. My wbijamy tutaj 300 tysięcy subów, więc każdy niech subskrybuje, zostawia łapę oraz mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, bo z tamtej strony przyjdzie zły Skibidi, mega wielki, który będzie chciał nas zniszczyć. Będziemy musieli zbudować bazę. Zobaczcie, jak pingwinek szybko chodzi. Dobra, zobaczmy, zróbmy wyścig. Stój, pingwin. Kto będzie szybszy? Czy wy zostawiający łapkę w górę, czy pingwin dobiegający do mnie? Uwaga, macie 3 sekundy. 3, 2, 1, start! Kto będzie szybszy? Dawaj, pingwin! Wow, jak fajnie biegnie! Koniec czasu! Koniec czasu. Komu się udało, napiszcie w komentarzu nasz tajny kod. Niech każdy napisze tajny kod Matrunera w komentarzu. Zobaczymy, kto zgadnie, jaki to jest kod i czy pamięta. Więc widzowie, oglądajcie do samego końca, a my zaczynamy. Słuchajcie, zaczniemy od razu od budowy jakiejś kozackiej budowli. Na przykład, co by tutaj wziąć? Słuchajcie, może zbudujemy, no z wełny to nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale concrete, słuchajcie. Weźmiemy concrete. Ja zacznę budować, a ty, pingwin, zajmij się budowaniem tutaj na przykład jakichś wieżyczek czy coś, jakieś przejście. No musimy zrobić mega bazę, żeby ona była bezpieczna. Razem z pingwinkiem, który oczywiście jest tutaj razem ze mną. Dobra, budujemy, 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 budujemy. Dobrze, później się to zestakuje, to będzie dużo wyższe. Okej, dobra, myślę, że taka baza powinna nam wystarczyć, tym bardziej, że no musimy to jakoś ładnie zrobić. Słuchajcie, mam kilka pomysłów, żeby zrobić tutaj mega wielki, wiecie co, taki dziwaczny trochę wyrzutnię TNT, którą będę oczywiście nawalał tego Skibidi Toileta, więc chyba powinno się to udać. Dobra, czekajcie, zestakuję sobie tutaj i to, okej, a nie, bo ja muszę to dobudować. Dobra, to ja dobuduję sobie tutaj i słuchajcie, tu będzie wyrzutnia TNT, która będzie leciała prosto na Skibidi Toilet. Stack czy na przykład 10, okej, dobra. To taka wysokość będzie wystarczająca. Nie wiem, czy elevator, jest coś takiego? Elevator, o, mamy elevator, dobra, spróbujmy go zrobić. Może uda nam się go zrobić, o, w taki sposób. Elevator. Dobra, mamy elevator. Zróbmy tutaj, o, może taką płaszczyznę, żeby tutaj ta winda nam działała i byśmy mogli bezproblemowo sobie podjechać do góry. Dobra. Cyk, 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 zrobione. Może tutaj, nie wiem, czy to, o, to czekaj, jak to postawić? Okej. Ty, jakoś to działa, czy nie? Elevator controller panel. Dobra, ja nie wiem, jak ten panel działa, halo. Może tu trzeba postawić. Okej. Nie działa! Dobra, widzowie, mamy już stracone trochę czasu, ale okej, niech tak będzie, że jest to właśnie w taki sposób. O, pingwin, lawę zrób dookoła! Super pomysł! Dawaj, World Editem, będzie szybciej. Dobra, nasza baza musi być bezpieczna, widzowie, skupiamy się tylko i wyłącznie na tej bazie teraz. Dobra, a może teleport? Teleport.
Portal gun. O, portal gun! Jest? Jest! To będzie piękne, patrzcie, zrobimy tak. Tutaj przejście. Proszę bardzo, odpalamy jedno tutaj. Pyk. Przechodzimy i drugi będzie niżej. O tak. Dobra, i w tym momencie możemy sobie przejść od razu tutaj i jest gitarka. Świetnie. Dobra, mamy to zrobione fajnie, więc ja się bardzo, bardzo cieszę, bo mamy od razu przejście, a tutaj zrobimy, słuchajcie, TNT. I oczywiście z obsidianu. Obsidian, ok, musimy zrobić to z obsydianu, żeby to było mega, mega potężne, więc zbuduję coś takiego. O, tak, dobra, tutaj zrobimy coś tu takiego. Dobra. Tutaj musimy rozlać wodę, więc to też jest bardzo ważne, żeby tutaj woda była. Okej. Dobra, jest zrobione. Musimy to zabezpieczyć bardziej. Water, water, czyli woda. Musimy rozlać ją tu. Redstone. Redstone poleci tutaj. O, tu chyba za bardzo. Dobra, to tak zrobimy. I czekaj, jakby to było? Tutaj? Okej. I musimy jeszcze zrobić, z tego co pamiętam, dropper. Tylko czekaj, jak go tutaj wystawić? A, dropper musi być powiedzmy po tej stronie. Okej, tutaj dozownik, dropper, dropper, jest dropper, fajnie. I tylko TNT, TNT, słuchajcie, wow, ile tutaj TNT jest, wow, dobra, będzie pięknie. No i oczywiście z opóźnieniem będzie trzeba to odpalać, więc zrobimy to w taki sposób. Okej. Dobra, mamy to. Słuchajcie, tutaj będzie redstone na TNT, a tu będzie redstone, żeby odpalić ten dropper. Okej, TNT odpalamy tu. Zobaczmy, jak to wyjdzie, czy w ogóle wyjdzie. A TNT postawimy sobie tutaj, okej. I przycisk, button. Dobra, mamy button, czyli tutaj. Okej, i tutaj. Dobra, uwaga, uwaga, odpalamy, cyk, poszło. I tu. I o nie! Walnie! Wow! Okej, nie zniszczyło nic. Uff, nie zniszczyło, słuchajcie, trochę fail, bo to jest dropper, a powinienem mieć dozownik, czy jako... O, to jest to. Dispenser, właśnie. No dobra, trochę fail, ale już naprawiam, więc powinno być teraz git. Dobra, odpalamy jeszcze raz, widzowie. Biorę sobie tutaj TNT, patrzcie, jaki tu będzie mega wybuch, patrzcie. Cyk, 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 cyk. Wow, wow, pingwin przyszedł mi popatrzeć, patrzcie, tutaj. I odpalamy teraz to i uwaga, wow, pum. O, trochę za długo, tak mi się wydaje. O nie! O, wodę rozwaliłem niechcący. Dobra, jeszcze raz, odpalamy, odpalamy. Musimy pokonać tego dziada jednego. Dobra, więc pingwin tu i tu. I uwaga, patrzcie, jaki będzie wystrzał, patrz. Pum! Wow! Wybucha! Git, to działa, tylko czekaj, teraz ja nie wiem, czy ja dobrze to zrobiłem. Czy woda nie powinna być z tej strony? Okej, sprawdźmy.
Dobra, to ja teraz odpalam sobie tutaj, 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 tutaj. I odpalamy to. I odpalamy zaraz to. Okej, i patrzcie. I BUM! Wow! To będzie mocne. Dobra, słuchajcie, ja tylko zbiorę sobie chesta, żeby oczywiście być zabezpieczonym, żeby jak coś się nam stanie, to że będziemy mieli tutaj więcej TNT, więc spoczko. Dobra, TNT, całe to TNT. TNT, <gasps> pingwin mi dał jakiś TNT, patrzcie. Razy 5! Okej, odpalimy, zobaczymy, jak to będzie działało. Okej, dobra, to ja że zrobię to tak i zrobimy razy 5. I może jeszcze jakieś TNT, TNT. Uuu, słuchajcie, odpalimy TNT może razy 100. To będzie mocne, dobra, razy 100. Więc zobaczymy, jaki wybuch to nam zostawi. Dobra, i jeszcze water, water, okej, dobra, zróbmy tak. Wrzucimy tu kilka wiadereczek, żeby być zabezpieczonym. Dobra, mamy pierwszą naszą mega bazę zrobioną, więc ja sobie przejdę już na dół. Nie, pingwin! Dawaj szybciej! Musimy to cisnąć wandem, bo zaraz może on tutaj do nas przyjść i będzie mały problemito. Dobra, czekajcie, tu. Tu zrobimy stack 3. Dobra, stack 3 powinno wystarczyć. I tutaj, i tutaj stack 3. Dobra, będziemy bezpieczni w miarę. O nie, tutaj musimy lawę rozlewać dookoła. Okej, jeszcze z tyłu? Z tyłu też? Dobra, z tyłu to chyba nie ma sensu. Albo może lepiej zrobić? Nie wiem. O nie. Dobra, dobra, czekaj, pomyślmy, pomyślmy. Dobra, zróbmy tak i stack 10. Okej, o nie, źle zrobiłem. Undo, o, dobra, set lava po prostu, set lava. Set lava. O nie, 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 już słychać jakieś dźwięki, słuchajcie. Skibidi dab dab, yes, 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 skibidi dab dab dab. O nie, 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 musimy to bronić, naszą bazę. Musimy ją obronić. Dobra, ja tylko będę polegał chyba na tym ataku, ale jeszcze, wiecie co? Mam pomysł, żeby bomb, jest coś takiego jak bomb. Dobra, zobaczmy, jak wyglądają te bomby. Okej, weźmiemy sobie je. Dobra, okej. I zobaczmy, czy one lecą, czy jak one działają. O, leci! Patrzcie, czy on się podpala? Jest! Dobra. O, to będzie mocne, słuchajcie. Dobra, zobaczymy, czy spawn light bomb. O, coś zespawnowałem. Nie wiem, co to jest, ale okej. Dobra, tutaj też jakiegoś potwora. Dobra, to nie chcę. Granaty, patrzcie, granat. I bum, wybuchnie. Jest! Dobra, to bierzemy to. Kozacko, okej. To muszę oczywiście sobie skrzyneczkę wziąć i będziemy rzucali granatami, więc to będzie całkiem fajne. Dobra. Ja sobie robię tutaj zabezpieczenia, żeby mieć kozackie oczywiście bomby, okej. I tutaj, dobra, to ja myślę, że tak zrobimy. O, tutaj też się zabezpieczymy, żeby to pięknie wyglądało. I tu, dobra, mamy Dużo, bardzo dużo tych spluwek. Wiecie co? Rocket, weźmiemy sobie rakietnicę i oczywiście amunicję do tego. Weźmiemy sobie jakieś inne spluwki, na przykład... Gdzie one to jest? Gdzie te bronie są? O nie, zgubiłem to. O, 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 o. Gdzie są bronie? Dobra, może mieczykami. O, to będzie dobre, mieczyki, słuchajcie. Meteor, może coś takiego. Dobra, weźmiemy kilka mieczyków, przetestujemy wszystko. A druga sprawa, bym chciał jeszcze tylko sprawdzić. O, jest, znalazłem, to jest to. Dobra. Odpalamy tutaj. Ło, takie spluwy, patrzcie. To będzie przepiękne. Okej, dobra. Tutaj wrzucam te spluwki, będziemy wszystkie testować i jeszcze tylko jakiś ubiór by mi się przydał, słuchajcie, do walki, więc to jest mega ważne. I dobra, to będzie git. Okej, i może by zrobił... Wow, patrzcie, jak pingwin elegancko ogarnął. Dobra, ej, słuchajcie, zobaczmy, jak wybucha TNT, które rozstawimy sobie tutaj. Proszę bardzo, i ono będzie jakby dłużej odpalone. Dobra, to sprawdzamy. To tu i uwaga, 3, 2, 1, cyk. Ok, i bum! Wow, jak wywaliło! Panie, słuchajcie, może to jest w ogóle za dużo. Czekajcie, jeszcze przetestuję, może zrobimy to w taki sposób. Odpalamy tu, odpalamy tu, ok? I o jedno TNT chyba mniej, więc powinno to wybuchnąć. Wow, Skibidi Toilet ma przegrane. Dobra, want, pose 1, słuchajcie, ja wezmę jeszcze, zrobię tylko jeden myk. Pose 1. Zrobimy pose 2. Ok, pose 2. Pose 2 może tutaj, pose 2. Dobra, i ja wezmę sobie copy. Ok, skopiujemy, słuchajcie, i postawimy drugą wieżyczkę, która będzie tutaj, pastę. Ok, dobra. I o nie, o, trochę za nisko, undo, undo i tutaj weźmiemy pastę. Pyk. O, jeszcze trochę. Undo i teraz pastę, cyk. Nie, jeszcze? Undo. To zróbmy tak, pastę, okej. Dobra, jakoś to już wygląda, to weźmiemy po prostu tutaj, będziemy próbowali, może uda nam się rozwalić to, tylko stack 3 potrzebujemy, stack 3, stack, nie wiem, 10? 10 powinno być, 20, dobra. 29 to trochę za dużo, ale udało się. Okej, mamy już prawie gotową naszą bazę, więc widzowie, trzymajcie za nas kciuki, bo my będziemy musieli się bronić. To my lecimy ze Skibidi Toilet, będziemy czekali już tutaj w przygotowaniu, więc widzowie, trzymajcie za nas kciuki i zostawiajcie łapy w górę, więc lecimy. Widzowie, nadszedł ten czas. Widać już Skibidi, tylko widziałem go przez momencik. Tam jest, patrzcie, patrzy się do tyłu, popa zobaczył mnie! O, dobra, to teraz w tym momencie muszę się przygotować. Muszę się przygotować jak najlepiej tylko mogę. Pierwszy to jest armor, który powinienem od razu nałożyć, żeby być niezniszczalnym. Dobra.
Bierzemy, słuchajcie, jakieś spluwki, bierzemy rakietnice, bierzemy to, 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 to może sobie po prostu zostawmy na razie. Dobra, mamy spluweczki, o, jakieś swordziki. Dobra, wszystko jest już pięknie załadowane. I wiecie co, musimy zacząć. O nie, on już tu lezie! A masz ty skibidi! O, dostaje, patrzcie! On dostał jakby tutaj... A, bo ja jeszcze rozstawiłem miny! Dobra, i póki on jest jeszcze daleko, spróbujmy na niego wystrzelić moją kozacką, piękną broń, którą będzie oczywiście ten piękny, ta wyrzutnia TNT. O, strzelił do mnie! Patrzcie, to nie jest tylko i wyłącznie mój wymysł. On po prostu strzela. Dobra, uwaga, pyk, poleci! Uwaga, pum! I na niego! Wow, prawie! Blisko było! Dobra, jeszcze raz, słuchajcie. Może teraz odpalimy TNT razy 5. Będzie to mega lepsze. Dobra, także ja sobie chowam to. Postawmy tutaj to TNT i uwaga, odpalamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, poleciało i odpalamy tak, pyk. I uwaga, 3, 2, 1, cyk. Dobra, o nie! Ej, ty TNT nie wybucha? Serio? O, dobra, to wiecie co, zróbmy inaczej. Może po prostu redstone'a jakiegoś postawimy. O nie, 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 ja nie mam pomysłów, jak to zrobić. Dobra, nieważne, słuchajcie, musimy sobie radzić tym zwykłym TNT. Odpalamy zwykłe TNT. O, jest tu blisko! A masz ty! A masz ty! W kibelek! Odsuwaj się! O, patrzcie, odsuniemy go, patrzcie! Wow, tym go odpycham, zobaczcie, jak pięknie odlatuje. Cyk, dobra, nie możesz się zbliżyć do mojej bazy, patrzcie, też strzela we mnie. O masz, odpychamy go. Dobra, szybko TNT. Uuu, strzela, skubanie. Jest, mamy to wszystko odpalone. Masz, skibidi! Odsuwaj się! O, masz, a masz, dobrze, patrzcie, odsuwam go czy nie? Dobra, poczekaj, muszę go tutaj odepchnąć. Co jest? Nie trafiam w niego. Co jest grane? Wow, dostaję, ale tylko tam w nisko. O, mamy problem, dobra, musimy mu strzelać w tą podstawkę. Dobra, wszystko jasne. Dobra, odpalamy TNT, uwaga, teraz odpalimy razy 5. Zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Dobra, odpalamy te TNT, raz, poszło i teraz to, cyk. Uwaga, wybuchnie. Wow, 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 pół, dostał! Wow, to było piękne. Dobra, słuchajcie, odpalamy kolejne TNT. Tym razem razy, może razy 100, albo jeszcze nie, poczekajmy. Dobra, odpalmy zwykłe może teraz. Dobra, cyk, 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 cyk. Okej. I odpalamy boom i boom. I uciekam. Wow! Wow, dobra, wystrzeliło i leci w niego. O, patrz, jak podskoczył! Myśli, że łapie, żeby to łapać. Dobra, może zróbmy teraz inaczej. Teraz odpalmy te TNT tutaj trochę niżej. Zobaczymy, czy w niego trafimy.
Dobra, tutaj jest załadowane, więc uwaga, 3, 2, 1, pyk i pyk. Dobra, i teraz strzał. Wow, poleciało w niego. Czy nie? O nie! To mi rozwaliło moją bazę. O, dobra, to słuchajcie, muszę strzelać w niego. A masz ty. Dobra, może teraz namierzymy po prostu. Patrzcie, skibidi, uciekaj lepiej! Uciekaj, a masz! Patrzcie, leci w niego prosto i bum! Ale dostał. Dobra, teraz on jest po prostu bez szans. Wow, strzelił we mnie. Dobra, leci rakieta. Okej, i teraz spróbujmy w niego headshota mu zrobić. A masz ty! Wow, prawie. Dobra, to było mocne, ale okej, strzelamy, strzelamy, strzelamy. Dobra, może z czegoś innego. Zobaczmy jeszcze, jakie mamy bronie. Jestem bardzo ciekaw. <gasps> Wow, to na przykład. Dobra, zróbmy to, to, to i to. Okej. O, masz ty! Patrzcie, granat rzuciłem prosto mu pod nogi. Zobaczymy. Wow, podpaliło go! Świetnie! Dobra, masz ty! Wow, dostał, patrzcie, ty! Dostaje normalnie jakieś trucizny, patrzcie, dostaje. Pum, pum, trucizną. Teraz może smokiem, patrzcie. Wow, granat dymny rzuciłem. Dobra, a masz, nie będziesz mnie widział teraz. Nie będziesz widział, gdzie ja jestem, zobacz. Tutaj. Wow, granatami rzuca. O, mamy problem, dobra, szybko chowam się. Smoke jeszcze działa. Okej, dobra, jest tu, jestem na górze, a masz. Dobra, bum, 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 patrzcie, dostaję, pięknie. Okej, rozwalamy go, strzelamy w niego całą salwą. Wow, wow, prawie spadłem. Mam coś przygotowanego ekstra. Słuchajcie, to jest mega broń. Więc jeśli on tylko spróbuje podejść bliżej, to ja wystrzelam teraz. To uwaga, wow, smoka puścił. I o, dobra, czekaj, ja muszę podejść bliżej. A masz ty, boom! Wow, jaki strzał, ale chyba zniszczył mi tutaj tą platformę, więc ja muszę wykorzystać i wylecieć tutaj. Słuchajcie, i odpalamy te TNT. O nie, on mi tu wszystko niszczy. Dobra, szybko, szybko odpalać te TNT. Dobra, zobaczymy, jak mi to pójdzie. O, jest tu ciemno, w ogóle kompletnie nic nie widzę. Dobra, cyk, odpalamy tu, pyk i pyk. Dobra, strzał, patrzcie, dostanie. Wow, i co, gdzie? Wpadło mu? O, na niego! Pięknie! Dobra, a masz kolejną salwę, patrzcie. Bum! Wow, trochę zniszczyłem. Dobra, a masz! Pyk, pięknie, dobra, to już jest wykorzystane. Dobra, podpalmy go, zobaczcie, jaki będzie piękny, wielki ogień. Wow, proszę bardzo, wow, jaki ogromny, dobra, masz toksyny. Proszę bardzo, z toksynami się sobie już nie dasz rady. Spark bomb, co to jest? O, to jest chyba... <gasps> Tak! To robię po prostu na niego jakieś prądy normalnie, zobaczcie. Okej, dobra, masz smoka, nie będziesz widział, gdzie ja jestem, proszę bardzo. Tu wrzucę smoki, tak jest. Pięknie, ładnie, to się wszystko będzie tutaj pięknie, będę zakryty. O, tak jest, słuchajcie. Dobra, to teraz tak, może wyskoczymy na niego po prostu z bliska. Chodź tu, a masz ty toilecie, a masz, patrz, jak się jara, cały wielki, ogromny. Wow, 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 teraz on nie wie nawet, gdzie ja jestem, proszę bardzo, tak jest. Dobra, wracam.
Słuchajcie, weźmy jeszcze może jakieś inne bronie. Zobaczmy na przykład to. Co to jest? Wow, kozackie jakieś. Dobra, weźmiemy może o te. I tą naprowadzającą, to jest bardzo ważne. I może... O, Slime Sword? Ej, zobaczmy, jak Slime Sword działa. I odpalimy... O, wow. Dobra, o. Dobra, i odpalimy TNT razy 1000. Jestem bardzo, bardzo razy 100. Jaki będzie wybuch, jeśli mu postawię to koło nóg? O, masz! Masz granaty! O, wpadłem do dziury jakiejś. Co to za pułapka? Halo? Uwięziłem się, to pingwin ten zrobił. O, dobra, to czekajcie, muszę jakoś się stąd wydostać. Dobra, podbuduję się oczywiście za pomocą tego TNT, może najlepiej by było. Okej, i teraz, i wyłącznie użyję sworda, który jest Slime Sword. A masz! Patrzcie, go odbija! Pięknie, dobra, spadaj stąd, skibidi. Ale teraz przygotujemy, słuchajcie, TNT razy 100. I jestem bardzo, bardzo ciekaw, jak to się potoczy. Dobra, to ja muszę tylko postawić go tutaj i... O, masz! Chodź tu, zobacz, patrz, co tu mam. I uwaga, 3, 2, 1, pum! Pum! Jest! TNT pierwsze odpaliło! Uciekać stąd! Wow! Razy 100, patrzcie, co się dzieje! Wow, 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 wow! Uciekłem, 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 patrzcie, może go do dołu wpędzę. O tak! Dobra, ej, coś się przywiesiło, dobra. Pogoda aż się zmieniła, zobaczcie, taki strzał był. Wow! Cała baza została zniszczona, a Skibidi Toilet jeszcze żyje. A masz, o, jest już blisko padnięcia. Dobra, to teraz tylko go po prostu wziąć i przyszpilić, dobra. A masz, masz, masz skibidi toilecie. Dobra, wow, tu wszystko wybucha. Jest problem, bo ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. Okej, uciekłem, uciekłem bardzo, bardzo daleko. Dobrze, już jestem schowany. Skibidi Toilet żyje. Nie, to dalej wybucha. Widzowie, patrzcie, nasza cała baza została zniszczona. A Skibidi Toilet jak był, tak żyje. O, dobra, to jest zbyt mocne. Ile tego powybuchało. Już się boję, jakby to było TNT razy 1000. Co by się wydarzyło? Dobra, uciekam, uciekam. O, jaka dziura! Ogromna! Patrzcie, lawa wszystko zalewa. Dobra, lecę na dół. Okej, idę po Skibidi Toilet po ciebie. Proszę bardzo. Tu jakieś toksyny się rozlały. Trzeba je po prostu go wrzucić. Dobra, o, widzę, jest tutaj. O, widzę, co ma pod spodem toilet. Okej, rzuca we mnie granaty, więc jest kiepsko. Ty, jak on przeżył. Jest! Pokonany w końcu! Skibidi Toilet został pokonany i to bardzo w pięknym stylu. Zobaczcie, jaka tutaj rozwałka jest. Widzowie, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. I ten odcineczek się właśnie kończy, więc to by było na tyle. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Zapraszam również na moje pozostałe kanały matruner.pl Minecraft oraz matruner.pl Memy, bo tam pojawiają się odcineczki z Robloxa. I to by było na tyle. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!